Witajcie, witajcie bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym raporcie wojennym. Wojna na Ukrainie. Dzisiaj to, co wydarzyło się pomiędzy 16 listopada a 19 listopada. I przechodzimy na mapę Ukrainy. Nim przejdziemy do omówienia sytuacji związanych z raportem, z tym, co wydarzyło się lub działo się pomiędzy 16 a 19 listopada, małe przypomnienie do tego, czego zabrakło w poprzednim odcinku, gdyż nastąpiło to po montowaniu. Nie byłem w stanie już tego oczywiście zamieścić. Chodzi o ataki rosyjskie na infrastrukturę krytyczną. Do dnia dzisiejszego mówi się o 10 milionach ludzi pozbawionych energii. Mówi się o problemach infrastruktury krytycznej na Ukrainie i dwóch rakietach. Prawdopodobnie śledztwo trwa, które spadły w Polsce. Oczywiście temat już był przewijany i poruszany przez wielu, wielu ekspertów. Emocje brały górę. To niektórzy tu już chcieli artykuł 5 uruchamiać, niektórzy 4. A tak szczerze mówiąc, panowie, spokojnie, jak na wojnie, spokój ma czasem decydujące, decydujące znaczenie. Jest śledztwo, są zapisy, Amerykanie dobrze wiedzą, prezydent Zełenski mimo pewności może był przekonany lub został, jak to mówi major Fiszer, był poinformowany przez własne dowództwo czy własnych żołnierzy, dowódców, że to niemożliwe, żeby była to ukraińska rakieta. Możliwe, że była to ukraińska rakieta i trzeba to powiedzieć, ale przecież nie było to specjalne wystrzelenie na kierunek Polski. Prawdopodobnie do tego jeszcze dojdziemy. Śledztwo przecież trwa i informacje pewnie zostaną przekazane. Kto w jaki sposób generalnie tutaj bierze odpowiedzialność za to. Nawet jeżeli będzie to odpowiedzialność Ukrainy, to przecież bronią się, bo gdyby nie rosyjskie rakiety, to ta rakieta też by nie spadła i nie zabiła dwóch obywateli Polski. Trzeba o tym głośno mówić. Sam Pieskow przyznał publicznie, że ataki na infrastrukturę krytyczną Ukrainy są wykonywane z premedytacją, aby zmusić Ukrainę do rozmów, negocjacji o warunkach pokoju czy o pokoju. Jeżeli mówi się takie rzeczy, że atakujemy społeczeństwo, ludność cywilną poprzez ataki na infrastrukturę krytyczną, czyli energetykę i rzeczy, które pozwalają przeżyć społeczeństwu, cywilom, to dzisiaj trzeba się zastanowić, przeciwko komu jest ta wojna, przeciwko Ukrainie czy obywatelom Ukrainy. I trzeba też o tym mówić głośno, skoro Pieskow mówi takie rzeczy, że celem jest infrastruktura, a pośrednio najsłabszy trzon Ukrainy, czyli społeczeństwo, no to Rosja, jak widać, nie ma zahamowań żadnych. Przejdźmy sobie na już raport, przejdziemy sobie na odcinek, oczywiście odcinek rzeki Oskił, a dokładnie na wschód od rzeki Oskił. Jesteśmy na odcinku rzeki Oskił od granicy rosyjskiej aż po rzekę Doniec. Więc tutaj mamy intensywne walki, zwiększyło się zgrupowanie ukraińskie, pojawiły się nowe związki, które przedtem odpoczywały. Tak, czwarta Brygada Pancerna ma już nowy herb, uległ zmianie herbu jednostki. Teraz mamy nosorożca i walki w tym rejonie toczą się pomiędzy Nowoseliwką, którą Ukraińcy zdobyli, prawdopodobnie już ją stracili, bo walki tutaj naprawdę są bardzo zaciekłe, tak samo jak zaciekłe są walki o miejscowość Kuzeniwkę, którą Ukraińcy próbują zdobyć. Nie udaje się im to mimo wielokrotnych prób w tym rejonie. Tak samo mamy tutaj walki pod Stelmachiwką, ale najbardziej zaciekłe walki toczą się na południe od Swatowe, pomiędzy Swatowe a Kremienną, a dokładnie o Płoszczankę. Płoszczanka w tym miejscu, ta miejscowość ma kluczowe znaczenie. Jej zdobycie umożliwia zablokowanie tutaj kierunku drogi w sumie już pomiędzy oczywiście Swatowe a Kremienną. Rosjanie sami informują tutaj o zaciekłych atakach, kontratakach. Czy to się uda? Tak samo bardzo ciężkie walki w rejonie Czerwonopopiwki oraz Kremiennej, gdzie wojska ukraińskie atakują Dibrownę i samą podchodzą, czy próbują podejść pod Kremienną, atakując od strony Dońca, więc tutaj sytuacja jest, że tak powiem, płynna, jest cały czas, są ataki nieudane i ukraińskie, i kontrataki nieudane rosyjskie. Ta linia tutaj cały czas się lekko przesuwa albo w prawo, albo w lewo. Mamy informację o bardzo dużym natężeniu ognia artyleryjskiego, które tutaj próbuje utorować drogę albo jednej lub drugiej stronie. Wracamy na mapę Ukrainy i z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na dwa odcinki. Odcinek częściowo łymańsko-siewiersko-bachmucki. Jesteśmy na odcinku siewiersko-bachmuckim, częściowo łymańskim, ale Łymań już omówiliśmy. Mamy informacje o walkach w rejonie Biłochoriwki nad Dońcem oraz Biłochoriwki przy drodze Lysyczańsk-Bachmut. Mamy informacje o walkach w tym rejonie. Tak samo nieudane natarcie w kierunku miejscowości Wesołe. Nie udało się Rosjanom tutaj przejąć tej Biłochoriwki. Zastanawiam się, jaki jest cel nataków w kierunku Biłochoriwki i Wesołego. Czy jest to próba ściągnięcia tutaj sił? Mamy informację, że w tym rejonie właśnie siewierskim pojawiły się pierwsze oddziały 17. Brygady Pancernej, które spod Chersonia zostały tutaj wysłane. Czy to będzie znak do tego, że coś się tu będzie kroiło? Bo za chwilkę Wam powiem o pewnej mojej sugestii, która tutaj daje mi do myślenia, dlaczego Ukraińcy tak mocno tutaj nasycają ten front. Wszyscy myślimy o innych odcinkach, a możliwe, że tutaj, no zobaczmy. W każdym bądź razie atakowany był Sołedar, Bachmuckie oraz sam Bachmut. Do Bachmutu przejdziemy, ale do czego zmierzam? Chodzi mi o to, że w rejonie Bachmutu pojawiło się szereg nowych jednostek. Wycofana z frontu i przeniesiona tutaj w ten rejon 4. Brygada Szybkiego Reagowania, wycofana z frontu chersońskiego już wcześniej 241. Brygada Obrony Terytorialnej oraz 53. Brygada, która tutaj przeniesiona była z rejonu linii ATO. Mamy szereg tych jednostek, teraz łącznie z 17. Brygadą, która prawdopodobnie już jej pierwsze oddziały tutaj są. Czy coś się tu będzie kroiło? Ciężko powiedzieć. Nasycenie w rejonie Bachmutu jest bardzo duże. Możliwe, że możemy się spodziewać jakiegoś uderzenia w najbliższych dniach, które znowu odrzuci Rosjan. Tym bardziej, że major Fiszer pisze dzisiaj, że toczą się walki, ale to przejdziemy sobie na mapę Bachmutu, że toczą się walki w rejonie Wesołej Dołyny i Odradiwki.
co świadczyłoby o tym, że strona ukraińska albo odrzuciła znowu o kilka kilometrów na wschód jednostki rosyjskie, albo po prostu coś tutaj mamy znamiennego, gdyż jestem ciekawy tego nasycenia, które tutaj jest, bo naprawdę tych jednostek przybyło w ostatnim okresie czasu. Wiemy, że 58 jest na tyłach. Prawdopodobnie 109. Brygada Obrony Terytorialnej nadal broni podejść, chociaż co do jej funkcjonowania w tym rejonie mam już wątpliwości, gdyż na Military Land jest ona oznaczona jako, że część tej brygady albo większość tej brygady lub nawet całość tej brygady walczy na odcinku na zachód od Swatowe, więc pytanie, czy jakieś elementy jeszcze tu walczą, czy nie. Na pewno mamy tutaj jednostki 62. Brygady Zmechanizowanej, 30. elementy, bo oczywiście część tej brygady nadal jest w odwodzie i się uzupełnia lub wzmacnia. Natomiast, no, tak jak powiedziałem, mamy tu kilka jednostek nowych, które się pojawiły na tym odcinku i prawdopodobnie albo będą przejmować odcinek, albo będzie przygotowanie do większego natarcia w tym rejonie. Ale oczywiście to wszystko jest przed nami. Jeżeli chodzi o sam Bachmut, był on atakowany. Mamy tutaj walki w rejonie Opytnego, gdzie wojska rosyjskie wdarły się do miejscowości, zażarte walki w tym rejonie. Natomiast kontratak ukraiński pierwszy nieudany, drugi wyprowadzony z kilku kierunków zakończył się powodzeniem strony ukraińskiej i wojska rosyjskie zostały wyrzucone z Opytnego. Jeżeli chodzi o dalsze ataki, mieliśmy ataki na Kurdimówkę oraz nieudane ataki na Majorsk. Ten kierunek też jest dość wrażliwy. Z dodatkowych informacji wiemy, że artyleria rakietowa Sił Zbrojnych Ukrainy ostrzelała budynki w Blince, które prawdopodobnie służyły Rosjanom jako koszary lub miejsce odpoczynku dla jednostek rosyjskich. Mamy też informację o tym, że w tym rejonie pojawiają się pierwsze jednostki przenoszone z rejonu Chersonia. Nie mam jeszcze informacji, jakie to jednostki, natomiast możliwe, że te jednostki już są lub walczą, a miałoby to logikę, dlatego że te jednostki tutaj rosyjskie, które walczyły i wykrwawiały się, no, poniosły dość spore straty. Przejdźmy na mapę Ukrainy. A z mapy Ukrainy przejdziemy sobie na odcinek linii ATO. Jesteśmy na odcinku linii ATO. Mamy tutaj informacje o walkach w Kamiance, Awdiwce, nieudane ataki w rejonie Wodinki Pierwomajskie, które jest dosłownie zrównane z ziemią. Znalazłem filmik walk z Pierwomajskie. Słuchajcie, Widzicie go. Mam nadzieję, że jesteście w stanie sobie wyobrazić, jak te walki, jak te miejscowości na linii frontu wyglądają i generalnie jak te ataki niszczące, gdzie ta artyleryjska nawała niszczy wszystko na swojej drodze. Mamy informacje o walkach Donewskie oraz w Marince, Nowomichajliwce i Pobiedzie. Nie jest to wszystko, bo artyleria sił zbrojnych ostrzelała kilkakrotnie węzeł kolejowy w Iłowańsku, niszcząc torowisko i niszcząc linię kolejową, która no tutaj mamy przykład dalszego czy nowego izolowania pola walki, gdyż możemy sobie tutaj powiedzieć, że przecież to nie są jedyne informacje o tych uderzeniach na zaplecze. W ostatnim okresie czasu znowu zostały one wzmocnione czy zintensyfikowane poprzez transportowanie części uzbrojenia z rejonu Chersonia, które trafiło na ten rejon i mamy tutaj przecież informacje, coraz więcej informacji o ponownych niszczeniach składów amunicji, punktów zaopatrzeniowych i stanowisk dowodzenia. A przecież mówimy tutaj o na przykład magazynie amunicji w miejscowości Zymochoriwka, 20 km na zachód od Ługańska, oczywiście za pomocą Himarsów. Mirne, około 40 km na południowy wschód, na składy pod Starobielskiem, Światowem, przedmieściach Siewierodoniecka i pod Kadyjewką, około 15 km na północ od Ałczewska, 20 km na wschód od Popasnej. Mamy tutaj tą naprawdę dość intensywne ostrzały tych magazynów, które mają sprawić, że to zaopatrzenie wojsk rosyjskich w Donbasie, w Doniecku, w obwodzie donieckim, no, będzie coraz bardziej chronicznie brakowało amunicji, chociaż jak tu major Fiszer zaznacza, potrwa to i musi to być, że tak powiem, prowadzone konsekwentnie cały czas, aby osłabiać to zaplecze i osłabiać. Jeszcze z ciekawostek, w tym rejonie, zgodnie z oświadczeniem generała brygady Siergieja Chromowa, zastępcy szefa sztabu operacyjnego Sztabu Generalnego Ukrainy, w ostatnim tygodniu w całym obwodzie donieckim najeźdźcy ze separatystami, czyli Rosjanie i separatyści, przepuścili około 500 szturmów. 500 szturmów w samym obwodzie donieckim w ciągu tygodnia. Więc naprawdę bardzo duża ilość dużej aktywności wojsk rosyjskich w obwodzie donieckim. Przejdźmy sobie na mapę Ukrainy.
Z rejonu Ukrainy przejdziemy sobie na odcinek zaporowski. Na odcinku zaporowskim mamy dalsze informacje o zaciekłych walkach w rejonie Pawliwki. Walki o tą miejscowość toczą się każdego dnia. Na dzień dzisiejszy możemy powiedzieć, że jeżeli chodzi o Pawliwkę oczywiście, część południowa Pawliwki i wschodnia znajduje się pod kontrolą rosyjską, natomiast centrum, zachodnia część i północna znajduje się w rękach ukraińskich. Walki naprawdę w tym rejonie są bardzo zaciekłe. Obie strony są mocno wspierane przez artylerię, która tutaj naprawdę, strona ukraińska próbuje nie tylko zwalczać piechotę, ale także atakuje dość często stanowiska artylerii rosyjskiej w tym rejonie. Więc mamy naprawdę tutaj bardzo duże natężenie walk w tym rejonie, jeżeli chodzi o rejon Pawliwki. Jeżeli chodzi o inne rejony, mamy informację, że na odcinku zaporowskim nie ma dużo więcej walk. Mamy informację o ostrzałach artyleryjskich po jednej i po drugiej stronie. W międzyczasie wybuchy zanotowano w Enerhodarze, w Tokmak oraz w Melitopolze. Natomiast brak informacji o jakichś większych starciach na tej linii frontu. Przejdźmy sobie na mapę Ukrainy i z mapy Ukrainy przejdziemy na odcinek chersoński. Jeżeli chodzi o odcinek chersoński, nie mamy informacji o walkach. Jeżeli chodzi o działania, jakie ostatnio były prowadzone, jeżeli chodzi o Ołeszki, Hołą Przystań i Półwysep, nie ma informacji. Dosłownie urwało się wszystko, jeżeli chodzi o sytuację na Mierzei Kinburskiej, o to, co działo się w rejonie Ołeszek oraz Hołej Przystani. Nie ma, naprawdę urwało się, nie ma informacji, co się tam dzieje. Mamy informacje oczywiście o ostrzałach na tym odcinku, o walkach, ostrzałach z broni ręcznej w rejonie Kachówki, Nowej Kachówki, w rejonie Ołeszek oraz Hołej Przystani, ale to by tylko świadczyło o jakichś działaniach prowadzonych przez tą stronę ukraińską. Czy one tutaj się rozwijają? Nie ma informacji, naprawdę uwierzcie mi, że nie ma informacji. Nikt nie wie, co naprawdę tu się dzieje. Oprócz tego, że mamy informacje o ostrzałach oczywiście ukraińskich na zaplecze frontu, w Czapłynce na lotnisko, czyli tak zwane Czarnobajewka 2 oraz Skadowsku. Na ten moment też wiemy, że ostrzelane zostały miejscowości Ołeszki, Hołej Przystań, Kachówka. Oczywiście to jest to, co powiedziałem o tym, że tam coś się dzieje, ale nie mamy informacji. Nie mamy naprawdę informacji, co Co tu może być? Wiemy, że część wojsk stąd Rosjanie odesłali, częściowo i Ukraińcy, strona ukraińska też odesłała wojska, natomiast brak naprawdę informacji, co planuje dowództwo ukraińskie na tym odcinku. Przejdźmy na mapę Ukrainy i z dodatkowych informacji mamy informację, że mieliśmy informację już o nowej ukraińskiej 77. Brygadzie Aeromobilnej, która tutaj szkolona była prawdopodobnie, przynajmniej jeden batalion całości był szkolony w Wielkiej Brytanii i ta brygada prawdopodobnie działa już częściowo na froncie, zbiera doświadczenie. Natomiast z dodatkowych informacji pojawiła się informacja o rozbudowie nowej jednostki ukraińskiej, a dokładnie 47. Pułku Szturmowego, który ma zmienić rozmiar i stać się brygadą. Jak informuje ukraińskie dowództwo, 15 listopada zapadła decyzja o rozbudowie 47. Pułku Szturmowego do rozmiarów brygady. Jest ona wyszkolona w standardzie natowskim, wyposażona w sprzęt natowski. Ta brygada powstała z batalionów ochotniczych Walerego Markusa i Iwana Szalamache. W kwietniu 2022 roku, 28 czerwca podjęto decyzję o powiększeniu jednostki do wielkości pułku, a dzisiaj mamy już informację o rozwinięciu tego pułku w brygadę, która tutaj ma być dość elitarną jednostką. Najciekawsze w tym jest to, że dowodzi nią właśnie Szalamacha, który tutaj mimo 23 lat dowodzi brygadą. Bardzo bogate doświadczenie już na linii frontu i jak widać, bardzo pozytywne. Jeżeli chodzi do jeszcze innych informacji, jakie udało nam się zdobyć, mamy informację tutaj o tym, że Niemcy przekazały 30 pojazd typu Gepard, które są chwalone przez stronę ukraińską za skuteczność w zwalczaniu szczególnie dronów Shahed 136 oraz innych pocisków. Generalnie mamy też informację o tym, że Chorwacja przekazała lub przekaże 14 śmigłowców Mi-8, a to jest naprawdę wielkie wsparcie. W sumie tutaj mają w zamian dostać amerykańskie śmigłowce i mam nadzieję, że będzie to całkiem dobre wsparcie. Słuchajcie, tyle z tego raportu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pamiętajmy też o zbiórce, która jest nadal prowadzona dla Mikołaja, na sanie dla Mikołaja i mam nadzieję, że tutaj pomożecie. Link znajdziecie pod materiałem. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.